Noe som vi må på grunn av den oppussing, ok? Ellers skal vi sykle på veldig fine, trygge sykkelstier. Noen regler før vi begynner. Vi burde sykle én etter én, ok? Ikke at sånn tre sykler ved siden av hverandre. Og reglene på sykkelstier er samme som på vanlige veier.
Imperial Hotel.
Når noen sykler saktere og vi vil ta dem, ok, vi må alltid sjekke, ok, om noen sykler bak oss. Det er noen syklister i Gdańsk som sykler veldig fort. De er altfor fort. Så på den måten unngår vi noen uhyggelige situasjoner, ok? Så hvis det hender at det er rødt lys midt mens vi sykler over, og noen av dere sykler over på grønt, noen må stoppe på grunn av rødt, så skal vi alltid stoppe og vente på dem, ok? Ikke kjør det på det røde lyset, ok? Det er bare sånn sikkerhetsregler. Det er
Miejsce zbiórki ewakuacji. No my mamy tu zbiórkę, bo dzisiaj Norwedzy jadą na wycieczkę rowerową i firma Rower Partner przywiozła tu rowery na wyjazdy grupowe. Jan Szabłowski, właściciel, przysłał taki samochód. Przysłał taki samochód i tu rowery już wyładowano.
det kan hende en, to ganger at vi sykler over.
No 27 rowerów dzisiaj pojechało.
Men som dere vet, det skjer ofte at hvis det ikke er mye folk og det er liksom tomt, så vi pleier også å sykle over.
A mogło więcej.
Vi må liksom være litt fleksible, ok? Vi er en stor gruppe, så det er viktig at vi holder oss sammen. <laughs> Og har dere noen spørsmål?
Polish Television National.
Det var mye snakk.
Ja. No jak widać, tam już za tym jest ścieżka rowerowa. Jeżdżą sobie rowerzyści. Ho, ho. I tutaj mamy, proszę Państwa, no już widać Zatokę Gdańską pewnie będzie. Zaraz zobaczymy, czy zobaczymy tą zatokę, czy nie. To zależy, jak wysoko mam kamerę posiągnę, ale chyba nie. To jest ścieżka rowerowa, za chwilę pojadą tą ścieżką na wycieczkę rowerową ci turyści z Norwegii. Jak widać, tam spacerują sobie już piesi. Jest godzina 10 rano, mamy sobotę. Sobota dzisiaj, sobota już. Dzieci 1 września poszły do szkoły i teraz mamy tą sobotę przed niedzielą.
Tak to jest. No, tutaj się jeszcze odprawa trwa rowerzystów. No to ciekawa impreza, no bo tu przyjeżdżają sobie do Gdańska i sobie rowerami zwiedzają Trójmiasto. Tak można też. I to bardzo zdrowo i przyjemnie. Ale jest good. No, drinken no. Hello, man. Drinken no. Drinken.
No drinking?
Drinken no. <laughs>
Okej, vi sykler. Będę dzwoniła, tak?
Dobra, dziękuję.
13.
To umówimy się na 13. Ja podjadę. Podjedziemy tam zobaczyć, jak tam przyjadą z powrotem, zmęczeni czy nie. Ale jadą. Jadą Norwedzy, właśnie odjeżdżają. A dzięki wypożyczalni Rower Partner, on tam sprzedaje rowery też, ale pan Szabłowski właśnie udostępnia rowery turystom z różnych krajów. No, akurat dzisiaj odjeżdżają z Norwegii. Zaraz zobaczymy, gdzie oni pojadą, czy do Sopotu, czy do Gdańska. Ciekawy jestem. O, idziemy tam zobaczyć, jak oni tam pojadą. Tutaj ładnie zielono jest. I sobie pojechali. Już sobie pojechali. Zobaczymy. O, tu jadą. Hello. Hello.
Ha det.
Okej, no cała ekipa jedzie. Jak widać. Ahoj! Ahoj! No proszę, zadowoleni. Norwedzy pojechali sobie na wycieczkę do Gdańska. No. Jadą do Gdańska, przewodniczka na czele. Muzyka gra. Ahoj! <laughs> Adie! <laughs> Pojechali sobie. No i tak to wygląda dzisiaj. No, Pomorska Telewizja Narodowa dla Was specjalnie z Sopotu. No, pokazała, jak turyści mogą wypoczywać w Gdańsku na rowerach. Dużo ruchu. No, dzięki firmie Rower Partner, proszę Państwa, mogli sobie dzisiaj pozwolić na taki wyjazd. Potem się ich odbierze za parę godzin, około 13 w innym miejscu, ale już w Gdańsku, nie w Sopocie. Dziękuję bardzo. Sławomir Ziembiński, wasz reporter, tym razem z Sopotu, nie z Gdańska. Ahoj. No.